Co jakiś czas ktoś podobny do nas, w tej samej hotelowej restauracji, z tym samym liczydłem, które odejmuje mu rozum i z tą samą miłością, która płaci mandat za przekroczenie tych samych błyskawic. Tekst do piosenki to jest zupełnie coś innego i rządzą nim całkowicie inne prawa. Tym bardziej jak się pisze dla muzyki, jak się liczy sylaby, żeby zmieścić słowo w pewnej oprawie muzycznej. Natomiast akurat wymieniła tu pani Grechutę i na przykład można też wymienić Grzegorza Turnaua i oni śpiewali moje wiersze.
Był już taki egzamin z historii, kiedy naraz wszyscy uczniowie oblali i został po nich uroczysty cmentarz. Nie ma pewności, że to był egzamin. Nie ma pewności, że wszyscy oblali. Jest pewność, że został po nich uroczysty cmentarz. Była już taka miłość, ale nie ma pewności, że to była nasza. Byli już tacy ludzie, ale nie ma pewności, że to byliśmy my.
Ta muzyka coś zmienia w tym tekście, że coś go, czasami go uskrzydla, czasami sama muzyka potrafi zwrócić uwagę na coś, czego czytelnik może czytając ten wiersz nie zwróciłby uwagi. Także ja to lubię i natomiast teksty do piosenek to ja pisałam, jak byłam osobą bardzo młodą, ale nawet zdarzyło mi się też i w późniejszym wieku. Żyłam w czasach, kiedy zespoły muzyczne posiadały kierowników literackich i tak w zespole Skaldów był Leszek Aleksander Moczulski, a który zaproponował mi współpracę z takim zespołem Wawele. I pamiętam, że wtedy pisaliśmy teksty do piosenek, ale teksty do piosenek to już jest troszkę Inny wiersz. No, z natury rzeczy on musi być bardziej banalny, bo musi się zmieścić w strofie muzycznej, musi coś opowiedzieć i rządzą nim zupełnie inne prawa. I przez lata współpracowałam i ze Skaldami zresztą, i z zespołem Wawele. Napisaliśmy słynny już Biały Latawiec. Natomiast w ostatnich latach współpracowałam ze Zbigniewem Preisnerem i zrobiliśmy taki wielki spektakl, to się nazywało Dokąd 2016 i było wystawione we Wrocławiu w tymże roku właśnie 2016 i tam pisałam teksty do muzyki Preisnera. I mam za sobą jeszcze taki epizod współpracy z Anią Szałapak, już niestety nieżyjącą, dla której napisałam 12 piosenek. To było po powrocie z Wiednia, z mojej pracy i byłam tak w paczkach, sznurkach, w papierach i napisałam takich 12 tekstów i została wydana płyta, to się nazywało Serca na rowerach, które zresztą teraz przypomniał Teatr Stu w Krakowie, ponieważ zrobili taką sztukę pod tytułem L do L, to są listy Lema do mnie i moje do Stanisława Lema i wplecione zostały w tę sztukę właśnie piosenki, między innymi z płyty Anny Szałapak i z tej płyty Preisnera. Także tak wygląda mój piosenkarski życiorys. Rzadko piszę teksty do piosenek. To są takie momenty, kiedy się już nie pisze wierszy albo nie pisze się niczego innego i robi się taki moment, że coś by się chciało zrobić. Akurat kolega, którego się ceni, przygotował jakąś muzykę i to wtedy, ale bardzo rzadko już.
Bezdomny wiersz włóczy się po ciemnej materii papieru. Niczyj. Autor pozostawił go na łasce losu. Sierota słów. Czasem wiersze są jak porzucone psy, które szczekają na poezję.
Teksty zmieniają się wraz z moją dojrzałością, z upływającymi latami, ze zmieniającą się filozofią życia, stosunkiem do świata i że gdzieś echa tego na pewno są w tych wierszach. Ja się nad tym nie zastanawiam specjalnie, ale myślę, że krytycy, literaturoznawcy, którzy się pochylają nad moją twórczością, to mogą coś takiego oczywiście odnaleźć, no bo to jest oczywiście normalne, że jak człowiek dojrzewa, to jednak jego stosunek do świata też się zmienia i odpryski tego muszą się jakoś znaleźć w radosnej twórczości.
Nie przypuszczałam, że zadzwoni do mnie ptak i powie, że fruwamy razem na tym świecie. I chociaż ja bez skrzydeł, a on bez ludzkiej twarzy, czytamy wspólnie ruch, lekturę istnienia.
Macie Państwo tutaj wspaniałych artystów. W Krakowie nawet czasami jest pewien nadmiar, natomiast no chociaż pan Tomasz Różycki, który przecież pochodzi z Opola, jest znakomitym pisarzem, bardzo go cenię i bardzo go lubię.
Droga pani Schubert, nie mogę odpowiedzieć na pani pytanie, kto odziedziczy ten świat. Historia milczy na ten temat. Z niejasnych powodów z lecącego ptaka wiadomości wyrwano ostatnią kartkę.